W karcie nauczyciela znajduje się taki zapis, że Dzień Edukacji Narodowej uznaje się za święto wszystkich pracowników oświaty, jest wolny od zajęć lekcyjnych. Dlatego też w dniu jutrzejszym młodzież nie przychodzi do szkoły, ale jeśli ktoś by się poczuł na tyle samotny, to zorganizujemy mu opiekę i zapraszamy serdecznie. Być nauczycielem to niełatwa praca, to nawet coś więcej, jak niektórzy mówią, jest to powołanie. Potwierdzą to zarówno dzieci, jak i młodzież szkolna, ale też dorośli, którzy wspominają własne lata szkolne, ale też się odnoszą te wspomnienia do obecnej rzeczywistości. Panuje taka opinia, że zarówno dyscyplina, szacunek do starszych, jak to chęć do nauki przeciętnego ucznia wydają się w każdym rokiem coraz niższe. A jednak są wciąż ludzie, którzy próbują przekonać przysłowiowego Kowalskiego, że warto zainwestować swoją wiedzę, że czas spędzony w szkole nie musi być stracony. To nauczyciele, mimo narzekań, wciąż czują się odpowiedzialni i emocjonalnie zżyci ze swoimi uczniami. Wierzcie mi, tak naprawdę jest. To oni są gotowi poświęcić swój wolny czas na prowadzenie zajęć pozalekcyjnych, na dodatkowe zajęcia przygotowawcze do matury, na opiekę podczas imprez klasowych, wycieczek. I niezależnie od tego, jak oceniana jest ich praca, nikt nie ma wątpliwości, że edukacja odgrywa ogromną rolę w życiu każdego człowieka.
Szanowni Państwo, w szkole spędziłem w charakterze nauczyciela i dyrektora 35 lat równo, no trochę więcej. Razem z panem dyrektorem objęliśmy stanowiska dyrektorów.
On tutaj w zespole szkół imieniem generała Nikodema Sulika, ja w zespole szkół to było gimnazjum i szkoła podstawowa czas jakiś temu. Jakby pierwszy wątek. Drugi wątek to chciałbym serdecznie podziękować za życzenie skierowane do naszego Wydziału Oświaty, do pana starosty. Leży nam na sercu bardzo przyszłość oświaty w powiecie sokólskim. Staramy się, żeby wszystkie nasze jednostki oświatowe się rozwijały i to rozwijały się najlepiej jak można. Ja mam nadzieję taką, że efekty naszych starań widać tutaj i w Dąbrowie Białostockiej. Szanowni Państwo, pozwolicie, że teraz odczytam list skierowany do Państwa przez pana starostę. Szanowni Państwo, dyrektorzy szkół i placówek, nauczyciele, wychowawcy, pedagodzy i pracownicy administracji i obsługi. Dzień Edukacji Narodowej to ważne święto wszystkich pracowników oświaty. Uroczystość, która przypomina o tym, jak wielką wartość stanowi wiedza i umiejętność jej przekazywania. W tym szczególnym dniu, gdy nasze myśli biegną do polskich szkół, chciałbym przekazać słowa uznania za zaangażowanie, wytrwałość oraz profesjonalizm, z jakim wykonują Państwo zawód nauczyciela. Szanowni nauczyciele i pracownicy oświaty, chciałbym podziękować Państwu za dotychczasową pracę, oddanie i rzetelne wykonywanie powierzonych obowiązków. Zawód nauczyciela to misja. To misja na rzecz przyszłości i rozwoju młodego pokolenia. Dziękuję Wam za działania podejmowane na rzecz realizacji programów i przedsięwzięć, dzięki którym wzbogacacie proces nauczania, otwieracie przed młodzieżą nowe horyzonty wiedzy, a także dajecie energię do podejmowania nowych wyzwań. Serdecznie życzenie słowa podziękowania składam również pracownikom administracji i obsługi. To dzięki Państwa sumiennej pracy, dbałości o szkołę i jej otoczenie, uczniowie mają tak dobre warunki do nauki, a nauczyciele do pracy. Przyjmijcie wyrazy uznania, a także życzenia zdrowia oraz pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Niech praca z młodzieżą będzie dla Państwa wyzwaniem, a sukcesy Waszych uczniów źródłem Waszej satysfakcji. Dziękuję bardzo.